Dzień dobry Państwu, witamy Państwa w kolejnej audycji z cyklu Wisienka na torcie i łyżka Dziegciu. Naszym dzisiejszym gościem jest pani Katarzyna. Kasia, mówiąc potocznie. Katarzyno, opowiedz nam może, co cię sprowadza do naszego programu, co jest twoją pasją życiową, jakie masz predyspozycje albo czym się zajmujesz na co dzień.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Witam pana redaktora. Dziękuję bardzo za zaproszenie. Mam na imię Kasia. Prywatnie jestem szczęśliwą żoną i mamą dwójki dzieci. Na co dzień pracuję w przedszkolu. Jestem nauczycielem wychowania przedszkolnego. Jestem też ciocią i matką chrzestną małego Bartusia, który choruje na nowotwór wieku dziecięcego, nowotwór złośliwy, neuroblastoma 4. stopnia z przerzutami do szpiku i kości. I to właśnie przez niego, dzięki niemu, dla niego jestem tutaj dzisiaj z wami.
Kasiu, jesteś dzielną kobietą, która stara się pomóc małemu dziecku. Założeniem tego programu jest właśnie rozmowa z ludźmi, którzy chcą coś w życiu zrobić, mają możliwość się czymś pochwalić, bądź się jeszcze realizują. Powiedz może nam, co do tej pory było twoim największym sukcesem?
To znaczy, ja całe swoje życie traktuję jak pasmo różnych sukcesów, mniejszych, większych. Ogólnie jestem osobą bardzo pozytywną, cieszę się z małych rzeczy i doceniam to, co mam. Natomiast ostatnio takim moim największym sukcesem jest posuwająca się do przodu zbiórka na leczenie małego Bartusia, mojego chrześniaka. Bardzo się cieszę z tego, że udaje się poruszyć ludzkie serca i zbudować taką społeczność wsparcia wokół niego. Oczywiście nie jest to tylko i wyłącznie mój sukces, bo za tym stoi sztab ludzi, którzy mi cały czas pomagają. Przede wszystkim od samego początku jest ze mną, i ja muszę to powiedzieć, Julia Boch, młoda dziewczyna, która cały czas pcha mnie do przodu, która jest pomysłodawczynią naprawdę fajnych akcji, które się sprawdziły, która codziennie rano mi mówi, że się uda. Naprawdę bardzo, bardzo serdecznie dziękuję jej i każdej osobie, która przyczyniła się do tego, że to wygląda dzisiaj tak, jak wygląda.
No pięknie to słychać, z twoich ust słyszeć o osobach, które myślą podobnie i wspomagają akcję, którą w tej chwili jesteś bardzo całym sercem zaangażowana. Kasiu, było zwycięstwo, był sukces, a porażka?
O porażkach bardzo trudno mówić. Mam już swoje lata i tak w sumie z perspektywy czasu mogę powiedzieć, że taką moją największą porażką, albo właściwie kilka porażek, wynikały z tego, że nie wierzyłam w siebie, wynikały właśnie z braku wiary w siebie i ze strachu. I to są te wszystkie moje niewykorzystane życiowe szanse. I dzisiaj staram się, żeby moje dzieci nie powielały właśnie tego mojego błędu. I cały czas im tłumaczę, że porażką nie jest to, że się nie udało, ale to, że nie spróbowaliśmy. No i
Czyli reasumując, każda porażka to jest niepodjęcie żadnej decyzji, chociaż to jest też w pewnym stopniu jakaś decyzja.
na moim przykładzie tak.
Kasiu, w takim razie za co najbardziej cenią cię przyjaciele?
Ojej, myślę, że za szczerość, za lojalność i za to, że zawsze jestem tam, gdzie trzeba. Bardzo często słyszę, że jestem osobą ciepłą, że ludzie mają we mnie przyjaciela właśnie, że ich rozumiem, wspieram. No myślę, że za to.
A za co nie lubią cię wrogowie?
Chyba też za szczerość, za to, że nigdy nie udaję i nie robię niczego na pokaz. I myślę, że to czasami jest niewygodne dla ludzi, którzy lubią fałsz.
Okej. No w takim razie przejdźmy do kolejnego pytania. Myślę, domyślam się, że twoim największym marzeniem jest...
Ojej, na pewno zdrowie i szczęście moich własnych dzieci, ale teraz też, żeby Bartek wyzdrowiał. Ale dla samej siebie chciałabym uciec gdzieś daleko, gdzie ten czas płynie troszeczkę wolniej, gdzie to życie nie toczy się w takim pośpiechu, gdzie dookoła jest mnóstwo życzliwych ludzi. No myślę, że to. Uciec gdzieś się schować.
W takim razie, Kasiu, na pewno w życiu mamy zawsze jakiś wzorzec, jakiś ideał, do którego chcielibyśmy po prostu chociaż częściowo się przyrównać. Kto jest twoim ideałem w życiu?
I tutaj na pewno moi rodzice. Mam wspaniałą mamę i cudownego tatę, którzy zawsze byli dla mnie olbrzymim wsparciem, którzy pokazali mi, co jest w życiu najważniejsze, nauczyli mnie odpowiedzialności, pracowitości, szacunku do drugiego człowieka i że w trudnych sytuacjach zawsze należy być dobrym człowiekiem. Mam w nich olbrzymie oparcie, są moją siłą i mimo tego, że nie zawsze mieli ze mną lekko, zawsze przy mnie byli i do dzisiaj mi pomagają. Także zdecydowanie moi rodzice.
Tak, słuchając ciebie, twój świat się zawęża wśród najbliższych, działasz dla najbliższych, najbardziej cenisz najbliższych, a tak trochę szerzej opowiedz o sobie.
No właśnie jadąc tutaj, tak się zastanawiałam i bardzo bym chciała w końcu zacząć myśleć o sobie. Bardzo, bo ja zawsze tak jak moja mama, widzę wszystkich dookoła, a na samym końcu jestem ja. Więc chciałabym troszeczkę bardziej skupić się na sobie, wydobyć z siebie troszeczkę takiego egoizmu i zobaczyć to moje ja.
Jak to rozumiesz?
No chciałabym zadbać o swoje własne potrzeby.
Aha, czyli zamykamy się jak gdyby, pomagam wszystkim, ale bez uszczerbku dla siebie.
Nie widzę siebie. Nie widzę siebie. I chciałabym właśnie w końcu zobaczyć Kasię, Kasi potrzeby i troszeczkę egoistycznie podchodzić.
Ale łączysz do tej pory jak gdyby dwa bieguny. Pomoc innym. Czy ty w jakiś sposób odczuwasz, że się realizujesz w życiu?
Oczywiście, że się realizuje. Właśnie to, że pomagam, to, że robię coś dla innych, to, że widzę dookoła ludzi, dla mnie to jest olbrzymia radość, to jest spełnienie. Mi to daje olbrzymią radość, satysfakcję.
Czyli w zasadzie jest Kasia. Nie tylko dla tych wszystkich, ale wewnętrznie też i dla siebie, prawda?
No prawda, po części, prawda.
Po części. Kasiu, w takim razie no mamy już jak gdyby ten główny nurt związany z pomocą dla Bartusia. Ile potrzeba w tej chwili środków jeszcze do zebrania?
Zdobyliśmy 850 tysięcy, zostało ponad 300 tysięcy.
Opowiedz trochę o akcji.
Robimy dużo. Uważam, że robimy bardzo dużo. Został zorganizowany dla Bartusia festyn, został zorganizowany turniej piłkarski. Robimy różnego rodzaju kiermasze, chodzimy na zbiórki publiczne. Cały czas staramy się nagłośnić akcje. Cały czas próbujemy opowiadać historię Bartka, żeby jak najwięcej ludzi go poznało. Także No robimy co możemy, żeby ta zbiórka się kręciła. Byliśmy nawet na nagraniu u chłopaków z Lombardu w Drezdenku. Przyniosło to olbrzymi sukces. Także ja troszeczkę sceptycznie do tego podeszłam. Bardzo się bałam, ale był to pełen sukces. Naprawdę strzał w dziesiątkę. Także naprawdę cały czas podsuwane są pomysły, cały czas przychodzą do mnie ludzie i cały czas ta zbiórka się kręci. Także mam nadzieję, że te 300 tysięcy uzbieramy w krótkim czasie.
A opowiedz nam troszeczkę może od strony medycznej, jaka jest diagnoza dla Bartka.
Bartek choruje na neuroblastomę 4. stopnia z przerzutami do szpiku i kości. Jest to nowotwór złośliwy. Bartuś jest po 8 cyklach chemii. Na szczęście ominie go operacja, ponieważ chemia spowodowała, że przerzuty cofnęły się w 90%. Jest teraz w Przylądku Nadziei we Wrocławiu, gdzie czeka na pobranie komórek krwiotwórczych, które będą potrzebne do autoprzeszczepu po megachemii. No potem niestety jeszcze radioterapia, immunoterapia i na samym końcu nierefundowany etap leczenia, czyli szczepionka przeciwko wznowie, ponieważ neuroblastoma lubi wracać, a my nie możemy na to pozwolić, ponieważ leczenie jest zbyt ciężkie dla niego. No i nie wyobrażam sobie, żeby miał to przechodzić drugi raz przez to leczenie.
Kasiu, w takim razie my postaramy się też jako redakcja zamieścić link do zbiórki pod nagraniem, tak żeby, drodzy Państwo, moglibyście wesprzeć zbiórkę, wesprzeć akcję Kasi, no i pomóc dojść do zdrowia Bartusiowi. Kasiu, to w zasadzie zbliżamy się do końca tego programu, ale to muszę zadać Ci to tradycyjne pytanie końcowe. Co Twoim zdaniem w Twoim życiu, no z tego co słyszę, to barwnym, bo jesteś bardzo energiczna, jesteś bardzo kreatywna i jesteś bardzo otwarta na działania dla innych ludzi. Rzadko się to zdarza, żeby spotkać osobę, która potrafi nawiązać kontakt, a przede wszystkim rozmawiać z ludźmi. A to wracając właśnie, co jest tą twoją wisienką na torcie, a domyślam się, że łyżką dziegciu choroba chłopca, dla którego chcesz pomagać.
Dokładnie tak. No i znowu będzie moja rodzina, moje dzieci. Moją wisienką na torcie to są moja Hania i mój Przemek, moje najcudowniejsze dzieci na świecie, które kocham ponad wszystko, które nadają sens mojemu życiu. Spełniam się jako mama.
No kocham ich naprawdę, są moją dumą, moją radością, moją codzienną motywacją. Dają mi przeogromnie dużo radości. No i masz rację, łyżką dziegciu jak najbardziej jest teraz choroba Bartusia. Bardzo, bardzo marzę o tym, żeby to już się skończyło, żeby to dziecko przestało cierpieć, żeby ta choroba zniknęła. Strasznie mi żal mamy Bartka, całej rodziny Bartka. Bartuś ma siostrę 6-letnią, Natalkę, która strasznie tęskni za mamą, której świat się rozsypał. Coś strasznego, naprawdę. Nie wie ten, kto tego nie przeszedł, jak trudną walkę toczy nie tylko Bartek, ale cała jego rodzina. Patrzenie na cierpienie własnego dziecka to jest coś niewyobrażalnego. Niewyobrażalnego. Naprawdę.
Drodzy Państwo, chociaż przez chwilę spróbujmy zrozumieć, no nie tyle wczuć się w cierpienie rodziców, ale wyobrazić sobie sytuację, gdzie nie daj Boże w naszym najbliższym otoczeniu nasza pociecha bądź pociecha sąsiadów ma podobną sytuację.
Dlatego ja zawsze powtarzam, lepiej pomagać niż potrzebować pomocy. Warto pomagać i naprawdę nie bądźmy obojętni. Pomagajmy.
Drodzy Państwo, tak jak już poprzednio wspomnieliśmy, zamieścimy link do zbiórki pod nagraniem. Zamieścimy również w tym linku historię choroby Bartusia. Kontakt do redakcji jak najbardziej Państwo znają. Natomiast ja dziękuję Kasi, że zdecydowała się, miała odwagę przyjść do nas na audycję i opowiedzieć o sobie. I jeszcze raz trzymamy kciuki, liczymy na Waszą hojność i pomoc, drodzy Państwo. Pomóżmy Bartusiowi, pomóżmy temu dziecku wrócić do normalności i starajmy się zawsze, tak jak Kasia pomagała, lepiej pomagać niż oczekiwać pomocy.
Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję za zaproszenie. Bardzo dziękuję za tą szansę. Bardzo.
Drodzy Państwo, naszym gościem była Katarzyna Jeżewicz, a prowadzącym program Krzysztof Bartosiak. Dziękuję Państwu.
Dziękujemy.
Do widzenia.